Hejka kochani, z tej strony Jess, witam Was na moim kanale w kolejnym odcinku z gry Star Stable Online. W dzisiejszym odcinku powiem kilka słów na temat kolejnych nowości, które zostaną niebawem wprowadzone do Star Stable. Zapraszam do oglądania. O tym, co będzie wprowadzone niebawem do Star Stable, zapewne już większość z Was wie. Było na ten temat wiele materiałów tutaj na YouTubie, było sporo na Facebooku, było na Instagramie, było na blogu Star Stable, więc większość ludzi zapewne co nieco już słyszała o pewnych nowinkach, które w tym roku lub nawet i w tym miesiącu Star Stable się z pewnością pojawią. Ale chciałam na ten temat dodać jeszcze parę słów od siebie. Zacznijmy od śniegu. Zamieszanie ze śniegiem. Śnieg został dodany podczas eventu zimowego i po zakończeniu eventu został usunięty. Niektórym graczom się to bardzo nie podobało, niektórzy żałowali, że śnieg został usunięty, więc na prośbę graczy został on przywrócony do Star Stable na początku lutego z ostatnią aktualizacją. No i teraz śnieg został przywrócony, niektórzy na to, po co ten śnieg teraz, skoro już zbliża się wiosna. Tak więc trudno, trudno dogodzić wszystkim, bo nie było śniegu, było źle. Jest śnieg, też jest niefajnie, no okej, i zawsze śnieg można sobie wyłączyć. Ale najważniejsza informacja to taka, że ten śnieg w miesiącach zimowych będzie z nami już na stałe i co roku będzie dodawany do Star Stable na zimę. Więc myślę, że to jest taka fajna i ciekawa zmiana. To zamieszanie z tym usunięciem i przywróceniem śniegu może było troszkę niepotrzebne faktycznie, bo niektórzy już sobie pozmieniali tutaj z nadejściem wiosny na Jurniku, pozmieniali sobie już outfity na wiosenne, a tu nagle z powrotem zima, no to tak trochę dziwnie, ale to nieważne, bo jednak ten śnieg będzie jako zmiana zimowa na stałe z nami. Więc sprawa śniegu wyjaśniona. Ja sobie czasem ten śnieg tak samo wyłączam, bo niektóre czynności faktycznie, niektóre rzeczy faktycznie fajniej jest robić bez tego śniegu. Jest lepsza widoczność, myślę, lepiej widać przeszkody na wyścigach, czy gdzieś podczas szybkiego poruszania się jednak ten śnieg zasłania niektóre elementy i można łatwo o nie zahaczyć.
I jak jest ten śnieg, także tam gdzieś przy wyścigach, przy trenowaniu konia ja sobie wolę ten śnieg usunąć. Ale ogólnie tak jak jakieś takie luźne pojeżdżenie, to sobie mogę go z powrotem włączyć. To jeszcze z nowości. Tego czasu było głośno tu na YouTubie i nie tylko na YouTubie wśród graczy o nowym interfejsie gry. Ma zostać wprowadzony nowy interfejs gry, całkowicie inny niż ten, który dotychczas mieliśmy. Czy to dobrze, czy to niedobrze, zmiany zdania są podzielone. Ja nie przyglądałam się tak dokładnie temu nowemu interfejsowi, natomiast tutaj w niektórych informacjach czy filmach rzuciłam na niego okiem i zauważyłam, że na pewno on mniej angażuje, mniej zasłania ekran niż ten, który mamy do tej pory. Ta podkowa jest fajna, bo jest bardzo wygodna, tu wszystkie opcje mamy pod ręką, ale ona na przykład zasłania sporą część z ekranu, więc mnie do nagrywania filmów na pewno będzie, przy nagrywaniu będzie na pewno wygodniejszy dla mnie ten nowy interfejs, bo nie będzie tej podkowy, która tutaj, no, jak widzieliście w moich filmach, ja niektóre sceny nakręcam tak jak teraz na całym ekranie, a niektóre tutaj tak bardziej kadruję. Jeśli będę miała mniej do tego kadrowania, do usuwania tych bocznych elementów, to będzie dla mnie to zdecydowanie prostsze, bo tutaj w tym przypadku jak chcę wykadrować tak, żeby nie było widać tej podkowy, no to muszę kombinować w ustawieniach, bo nie chcę wycinać aż tak dużej części ekranu, jeśli załóżmy mam sceny, gdzie jest, chcę pokazać więcej tła albo większą grupę ludzi, no to wtedy część obrazu będzie wycięta, jeśli będę chciała to tak mocno wykadrować i muszę kombinować po prostu w ustawieniach. A jeśli tej dużej podkowy tutaj nie będzie, to będzie przy nakręcaniu filmów znacznie prostsze. Ale to przy nakręcaniu filmów, ale jak przy grze. No tak jak mówiłam, ta podkowa tutaj, która jest w tej chwili, to jest taka dosyć wygodna, przyzwyczailiśmy się do niej, każdy wie, gdzie kliknąć, jak ktoś potrzebuje otworzyć i tak dalej, ale nie wiem, jaki będzie ten nowy interfejs, bo tak jak mówiłam, nie znalazłam nigdzie dokładnego opisu, co będzie tutaj na tym głównym ekranie widoczne, jakie funkcje, ale jeżeli będą bezpośrednio dostępne, będą takie funkcje, których najczęściej używamy, takie jak ten telefonik, czyli menu główne, takie jak inwentarz, karta postaci, czy zadania, ewentualnie sklep globalny, jeśli te wszystkie używane przez nas najczęściej ikonki będą dostępne bezpośrednio z ekranu, no to okej, to ja nie mam nic przeciwko temu, żeby ten inwentarz został zmieniony na ten nowy. Z tego co wiem, ten główny interfejs ma być zmieniony na taki, jaki obecnie jest w wersji Star Stable na telefon.
Nie wiem, jak jest na telefonie, dlatego że nigdy nie grałam w Star Stable na telefonie. Ja używam na swoim telefonie Androida, więc nie próbowałam nigdy logować się do Star Stable na telefon. Ale skoro już mowa o telefonie, blog SSO podaje, że niebawem ma pojawić się wersja SSO na Androida. I to ma się pojawić już przed latem. Czyli już w tym roku, gdzieś tak nieba za około 6 miesięcy, być może nawet wcześniej, ma pojawić się zapowiadana wcześniej wersja na Androida. Ma się pojawić wersja testowa i ta wersja testowa będzie na sam początek tylko, niestety tylko w Szwecji, ale jeżeli testy wyjdą pozytywnie, to zaraz po tym okresie testowym Star Stable na Androida ma się pojawić również na całym świecie. Wiadomo, że największą frajdę z gry mamy wtedy, kiedy gramy na kompie, ale niekiedy są takie sytuacje, że ktoś potrzebuje zalogować się na chwilkę, zrobić jedno zadanko, zrobić jeden wyścig, czy chociażby nakarmić konia, albo jakieś jedno małe zadanko, które jest trzeba zrobić w określonej godzinie, jak było na przykład na evencie. No więc ktoś nie może lub nie chce w tym momencie odpalać komputera, a jeśli będzie taka możliwość zrobienia to przez telefon, to będzie super. Więc czekam z niecierpliwością, kiedy pojawi się opcja, kiedy pojawi się SSO na Androida. Może nie będę przesiadywała przed telefonem dłuższy czas, ale do takich prostych czynności zawsze będzie można się zalogować i coś tam na tym telefonie zrobić. Więc to będzie fajna sprawa. Co jeszcze? Sprawa, o której było głośno w zeszłym roku. Nowe postacie z gry. Mają być prowadzone kolejne testy beta. Były już, mamy za sobą jedne testy beta. Były próby wprowadzenia nowych postaci. Niestety nowe postacie w większości graczy się nie podobały. Powiem wam szczerze, że mnie również te postacie jakoś nie przypadły do gustu, nie spodobały mi się. No i teraz mają być prowadzone kolejne testy beta. Jeśli wypadną pozytywnie, to nowa postać ma być wypuszczona już w połowie tego roku, w połowie 2023 roku. Zobaczymy, co tym razem zespół Star Stable wymyśli, w jaki sposób będą zrobione te postacie. Może to będzie ciekawsza, ładniejsza jakaś wersja niż ostatnia. No wprawdzie ja tak samo przyzwyczaiłam się już do tych starych naszych tutaj postaci. Moim zdaniem one są w porządku i one są ok. Ale wiadomo, że świat idzie do przodu, wszystko się zmienia, więc gdyby udały im się ładniejsze i fajniejsze postacie niż te, które są dotychczas, byłoby całkiem w porządku. Co najważniejsze, mają także zostać poprawione animacje dotyczące relacji między postacią a koniem. I myślę, że to jest bardzo potrzebna zmiana, że zespół SSO powinien w pierwszej kolejności, wprowadzając tutaj nowe postacie, popracować.
Żeby pousuwać takie błędy, które nam są powszechnie znane, typu na przykład jakiś ten półsiad podczas skoku, jakieś dziwne pozycje tej postaci podczas skoku, tak, czy takie jak na przykład ręka wchodząca w szyję konia, czy chociażby nawet te wodze, które też nie powinny, u niektórych koni zwisają bardzo luźno, a moim zdaniem wodze tak powinny być troszkę bardziej tu na kontakcie w czasie jazdy. No jest jeszcze wiele różnych takich tutaj błędów, które można poprawić. Jeszcze czy chociażby opcja prowadzenia konia, tu przy niektórych koniach też moim zdaniem postać powinna iść troszeczkę bliżej konia, a przy niektórych koniach nawet te wodze są takie o, tutaj sztywne i proste, jakby po prostu ten koń był ciągnięty na kiju, a nie prowadzony przez jeźdźca. Też można było troszkę to dopracować. Jest też wiele tutaj innych takich drobiazgów, które warto by było po prostu dopracować w tej kwestii. Ulepszenie wyścigów i mistrzostw. Czekam z niecierpliwością. Ma rozpocząć się już w tym miesiącu od następnej aktualizacji. Ma być coś dodane do mistrzostw, znaczy począwszy od Moorland. Potem mają być zmiany w Forcie Pinta. Jestem bardzo ciekawa, co tam te zmiany nam przyniosą, bo nie jest napisane dokładnie, w jaki sposób te zmiany mają się odbyć, ale i ponieważ jestem fanką wyścigów i mistrzostw, czekam z niecierpliwością na to, co będzie dodane do tych mistrzostw. I co ważniejsze w tej kwestii, zespół SSO pracuje nad powstrzymaniem oszustw w grze, czyli wydaje kolejną wojnę cheaterom i hakerom w tej grze, co myślę, że jest niezmiernie potrzebne, to jest palącym problemem i co powinno być załatwione w pierwszej kolejności. Pierwsza próba tutaj zwalczenia tych oszustw w grze już się odbyła. Niedawno niestety bezskutecznie, ponieważ okazało się, że nie wszyscy gracze po tych zmianach mogą zalogować się do gry, nie wszyscy mogą w nią grać, więc niestety to była nieudana próba, ale no myślę, że tym razem te zmiany już takie będą bardziej na korzyść i że tym razem będą udane i że tutaj ten fair play w tej naszej grze będzie bardziej przestrzegany i że cheaterzy nie będą nam psuli tutaj gry i zabawy. Ja w ogóle powiem wam szczerze, że nie rozumiem tych ludzi, bo oni psują grę nie tylko innym graczom, ale to takie programy, używanie takich programów to jest też psucie zabawy samemu sobie, bo w końcu gra na tym polega, żeby zdobywać jakieś rzeczy tutaj, żeby pracować, po to trenujemy te konie, po to robimy zadania, rozbudowujemy postać, po to ćwiczymy, po to zdobywamy coś, te szylingi w tej grze na przykład, żeby kupić sobie lepszy strój czy lepsze wyposażenie dla konia, żeby potem osiągać jakieś wyniki w tych zawodach lepsze. I cała zabawa polega na tym, żeby to stopniowo zdobywać, a jeżeli ja na przykład ściągnę sobie jakiś tam program, dzięki któremu będę w kilka minut miała już to wszystko, no to dla mnie kończy się już gra i kończy się zabawa i nie ma sensu dalej grać i dalej czegokolwiek zdobywać, więc no tak jakbym sama sobie psuła zabawę, no, bo gra dla mnie byłaby w tym momencie już nudna, nie miałabym żadnego celu, prawda? Więc nie rozumiem tych ludzi, co może być zabawnego w zdobywaniu wszystkiego w 10 minut. Bo dla mnie najprzyjemniejsze jest właśnie osiąganie, dążenie do osiągnięcia tego celu i to jest cała zabawa i przynajmniej ja tak myślę, no ale widzę, że niektórzy myślą inaczej, no ale trudno mi już to ocenić. Jest jeszcze jedna zmiana, na którą czekam z ogromną niecierpliwością. Pojawiły się jakieś wzmianki o wprowadzeniu funkcji ujeżdżenia do gry Star Stable. Nie podano żadnych szczegółów. Było tylko wtrącone jakieś zdanie na ten temat na blogu. Nie zdradzono żadnych szczegółów, w jaki sposób to się będzie odbywało i to jest rzecz, której nam tutaj brakuje. Mogłyby to być takie funkcje jak gdyby wyścigów z punktami doświadczenia dla konia, tylko w formie ujeżdżenia, na przykład być może na takiej zasadzie, jak to się dzieje w jeździe duszy, ale zobaczymy, co zespół Star Stable dla nas tu wymyśli. Czekam z niecierpliwością, nie wiadomo kiedy to się pojawi, ale mam nadzieję, że niebawem. Z ciekawych zmian ma być dodana jeszcze możliwość połączenia większej ilości graczy w trybie współpracy. No jak ja to rozumiem? Myślę, że to chodzi o to, że po prostu będzie mogło uczestniczyć, będzie mogło dołączyć do grupy więcej niż w tej chwili może chyba dołączyć 5 osób i myślę, że będzie mogło do tej grupy dołączyć więcej niż 5 osób, bo to jest bardzo potrzebne na przykład przy jakichś zabawach, czy przy spotkaniach klubowych, przy jakichś wspólnych akcjach, chociażby przy zorganizowaniu załóżmy zawodów. Też bardzo trudno się komunikować bez żadnych komunikatorów zewnętrznych, a z kolei nie każdy chce używać komunikatorów zewnętrznych, więc myślę, że takie możliwość tworzenia większych grup byłoby tutaj bardzo potrzebna, bardzo przydatna i bardzo by nam tutaj ułatwiła pewne rzeczy i urozmaiciła tą zabawę. Całkiem niedawno wiele mówiono też o możliwości hodowli koni, która kiedyś ma być wprowadzona do Star Stable. Z tego co widzę, to jest temat odległy, chyba nie będzie jeszcze w tym roku wprowadzona, chociaż nie wiemy.
Jak to ma być zrobione, w jaki sposób, jeszcze nie wiadomo. Jestem ciekawa tylko jednej rzeczy, czy za tą hodowlę będziemy płacili Starcoinsami? No ale myślę, że tak, bo skoro nowe konie można kupić wyłącznie tylko za Starcoinsy, więc podejrzewam, że hodowla również nie będzie darmowa. Ale jeszcze wszystko się okaże, wszystko wyjdzie w praniu, jak to się mówi. Czas na taką najbardziej chyba kontrowersyjną sprawę z ostatnich nowości. Konie czwartej generacji i system budowania więzi z koniem. SSO rozumie to tak, że niektóre opcje będą w tej chwili uzależnione od poziomu konia, od levelu konia. Ponadto ma być dodana opcja przywołania konia i opcja podążania, czyli koń po prostu za nami będzie sobie szedł, nie będziemy musieli go nigdzie, jeżeli odejdziemy od konia, nie będziemy tam musieli go nigdzie poszukiwać jak do tej pory. I będziemy mogli go też przywołać, co jest bardzo fajne i bardzo potrzebne. Tutaj myślę, że to jest taki na plus, na pewno zmiana na plus. Ale niefajne jest to, że ten ruch specjalny ma być dopiero wprowadzony od 7. levelu. No chociaż 7. level to w sumie nie jest aż tak dużo pracy. No i też, że ten cwał, czyli ten najszybszy galop konia ma być też uzależniony od poziomu konia. Chociaż wcale to nie jest jeszcze takie straszne, bo z tego co widziałam na spoilerach, ten cwał ma być dodany na drugim levelu konia, więc ten drugi level to w sumie nie jest żaden problem, bo wystarczy zrobić tylko jeden wyścig, żeby ten drugi level konia osiągnąć. Czasem po jednym czy dwóch wyścigach mamy drugi level, więc nie jest to jeszcze taki wielki ból i nie jest to taka bardzo uciążliwa jakaś dla nas zmiana moim zdaniem, że ten cwał to tak praktycznie, więc to jeszcze nie jest tak źle. Szkoda tylko tych animacji dodatkowych, że mają być dopiero na 7. levelu. W ogóle ja bym zrobiła tak na miejscu Star Stable, że te funkcje, które były wcześniej u koni, od samego początku zostawiłabym tak jak są, czyli byłyby dalej od samego początku. Czyli ten cwał i wszystkie animacje dodatkowe byłyby od samego początku, od zakupu konia. Natomiast ewentualne wszystkie nowe opcje, czyli przywołanie konia, czyli podążanie, wszystkie nowe opcje, które mają być wprowadzone, dopiero mogłyby zależeć od poziomu konia. Myślę, że to nie byłoby tak bolesne dla graczy, ponieważ gracze mieliby to, do czego są w tej chwili przyzwyczajeni, a wiadomo, nowości wszystkie łatwiej jest przełknąć ludziom, więc byłby to taki kompromis w tej sytuacji, ja tak myślę. Fajną zmianą są też te złote tabliczki, które mają być wprowadzone dla koni na 15 levelu. Każdy koń, który jest wytrenowany do maksymalnego poziomu, czyli do 15 levelu, miałby w stajni złotą tabliczkę.
Przez to można by było go odróżnić od innych koni. Myślę, że to jest super opcja, bo nie musielibyśmy po prostu sprawdzać, jeśli ktoś ma więcej koni, nie musi sprawdzać, wsiadając na konia za każdym razem, czy tam na tym panelu stajni, jaki poziom ma nasz koń, który koń ma jaki poziom, tylko po prostu idąc sobie po stajni widzimy, który koń już jest wytrenowany, a który jest jeszcze do trenowania. Także myślę, że to by było super i to mogłoby być wprowadzone bez żadnych tutaj oporów ze strony graczy. Może parę słów jeszcze o nowych koniach. Nowe Morgany, o tym już mówiłam, będą już w przyszłym tygodniu. Fajnie, że te konie zostały odnowione, natomiast no, patrząc na spoilery, ja nie widziałam żadnych takich mega nowych opcji u tych koni, mega nowych animacji, były tak po prostu odwzorowane na innych koniach troszkę, że jakby miały po trochę z każdego z tych koni, które już są. Ale zobaczymy jeszcze ostatecznie, bo bardzo często bywa tak, że na spoilerach nie zawsze jest dokładnie to samo, co potem pojawia się w grze. Więc ocenimy je w środę. Myślę, że któregoś kupię z ciekawości tak na próbę, więc będziemy mogli je sobie ocenić, jak będą już dostępne w grze. Ale chciałam powiedzieć jeszcze o innych koniach, o magicznych Pasofino. Spoilery pojawiły się całkiem niedawno. No, też są różne zdania z tego, co wiem u graczy na temat tych koni. Niektórym podobają się bardzo, niektórym tak średnio. Z tego, co widziałam, mnie się podobają. Mnie się podobają, mimo że te Pasofino no, nie mają tych ruchów specjalnych takich fajnych, ale ogólnie jako magiki mnie się podobają i prawdopodobnie co najmniej jednego z nich zakupię, bo będzie mi pasował do naszej nowej fabuły klubowej. Prawdopodobnie będzie koniem dobrej czarownicy, którą będę grała w naszej fabule. Więc myślę, że skuszę się na jednego z nich. No nie zapominajmy tutaj, że Pasofino ma już swoją odmianę magiczną. Jest to jednorożec, ten z zimowej wioski, który pojawił się ostatnio na evencie. No i teraz będą kolejne magiki Pasofino. Czy fajnie, czy nie fajnie? No myślę, że fajnie. No zawsze jakaś nowość, zawsze coś nowego, wiadomo, nie wszystkim się podobają, ale nie wszyscy muszą kupować wszystkie konie, prawda? Ja też tak uważam, że niektórzy narzekają, SSO dodaje dużo nowych koni. No, dla mnie to nie jest problem, dlatego że no, nie muszę kupować wszystkich. W sklepach też jest dużo towaru, a wchodząc do sklepu nie kupujemy wszystkiego, tylko to, co jest nam potrzebne, prawda? Więc dla mnie to nie jest problem, że ja mam duży wybór i że mam w czym wybierać. Mówi się też co nieco o zmianie wyglądu naszego ekwipunku, o rozszerzeniu garderoby i że mają pojawić się też dodatkowe zakładki na nauszniki, napierśniki i tak dalej.
Też niewiele na ten temat na razie jest. Była taka wzmianka, ale już jest to sygnał, że będą jakieś w przyszłości też dodatki w sprzęcie dla koni. To będzie fajne. Myślę, że jakieś napierśniki i nauszniki to byłyby fajne dodatki. Niektórzy też tam coś wspominali o derkach, ale ja wiem, no derki to tak może niekoniecznie. Dla mnie, według mnie derki może tak niekoniecznie są niezbędne, ale takie różne inne typu nauszniki sportowe to myślę, że byłaby fajna sprawa. To już wszystko w dzisiejszym odcinku, kochani. Powiedziałam parę słów od siebie, co myślę o tych zmianach, które mają się pojawić. Fajnie, że SSO coś działa i że cały czas urozmaica nam tą grę. Jak to wyjdzie ostatecznie, to jeszcze zobaczymy. Wszystko się okaże. Czekamy, ocenimy. Jeśli te zmiany pojawią się już w grze, będziemy mogli je tak naprawdę ocenić. No w tej chwili to jeszcze tak naprawdę są tylko plany. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Komu podobał się filmik, oczywiście nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę oraz o zostawieniu subika, bo to bardzo motywuje mnie do tworzenia kolejnych filmów. Zapraszam Was serdecznie na mój kanał, ponieważ będą się pojawiały kolejne ciekawe filmy. Tymczasem dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się cieplutko. Pa!